Dzień dobry. Tu Damian Dwójczyk, a to jest podcast codzienny odcinek 191. Dzisiaj będę mówił o inspiracji do realizacji celów na nowy rok. Cześć, cześć, witam ciebie w tym wspaniałym końcu roku 2019, początku 2020 roku, więc dzisiejszy odcinek jest taki troszkę międzyroczny. Zmienia się dekada, ale nie. Dzisiaj o tym. Dzisiaj będzie o wczorajszym temacie, który hmm, Zaprezentowałem, czyli jak stworzyć cele na nowy rok, żeby się udały, jak podzielić je na miesiące, jak skorzystać ze wspaniałych arkuszy kalkulacyjnych. Więc, jeżeli tego jeszcze nie słyszałeś, to zapraszam Ciebie do wczorajszego odcinka. A ja dzisiaj powiem o jednym z ważnych elementów, które można wykorzystać przy swoich celach na 2020 rok, czyli o inspiracji. I tutaj chodzi o coś takiego, że w obecnym swoim momencie, w obecnym swoim miejscu, kiedy jeszcze nie masz jakichś tam celów, Albo masz te cele bardzo takie podstawowe, nie za bardzo wiesz, gdzie chcesz dojść, gdzie chcesz dotrzeć, to bardzo przydaje się, aby przy jakimś celu, który chcesz osiągnąć, zapisać osobę, czy mm, jakąś historyczną postać, albo współczesną historyczną, może też być z jakiegoś innego medium, która już osiągnęła to, co ty chcesz osiągnąć, albo doszła do bardzo, blis bardzo blisko do tego. Więc na przykład, jeżeli ja w momencie, w którym zaczynałem ten podcast, to Inspirowałem się jedną osobą w internecie, która tworzy codzienny podcast od kilkunastu miesięcy, czy tam chyba kilkudziesięciu już, czyli Daily V, czy Daily Gary V. I ono codziennie wrzuca jakieś swoje własne przemyślenia w formie podcastów na swojej stronie internetowej. I to była moja inspiracja, że on to robi przez 365 dni, a potem coraz więcej i robi to codziennie. Więc ja, widząc to, zobaczyłem, że ktoś to już kiedyś dokonał, więc wiem, że mój cel 365 podcastów przez rok jest osiągalny. Dlatego on mnie do tego zainspirował. Tak samo możesz popatrzeć na swoje własne pomysły, jeżeli chcesz otworzyć firmę, która będzie miała, nie wiem, dochód miliarda złotych rocznie. No to są osoby już w Polsce, które takie coś osiągnęły, więc trzeba zobaczyć co oni zrobili i pójść w ich ślady. Być może oczywiście nie jesteś w stanie zrobić wszystkiego a jeden do jeden co oni zrobili, ale niektóre tam jakieś nauki można z tego wyciągnąć i oni mogą być twoją inspiracją do osiągnięcia celów. Bo jeżeli zaczynasz coś, to twój stan mentalny, wiedza, stan fizyczny nie jest na tym poziomie, który pozwoli ci Zarabiać milion złotych tygodniowo, czy tam miesięcznie. No nie jesteś teraz, ale są osoby, które już są na tym w tym stanie, więc możesz zobaczyć, gdzie one są, się nimi zainspirować i tam po prostu dojść. Dlatego ja przy wielu ze swoich celów, które mam na 2020 rok, mam po prostu taką zakładkę inspiracja. I na przykład y, osoby, co mnie, jak już powiedziałem, inspirowały do tego podcastu 365 dni, no to był Gary V. Y, mam kolejne. Osoby, które mnie zainspirowały, na przykład do kąpieli w lodzie zimnego morsowania, czyli na przykład to jest Wim Hof, który pływał gdzieś w Antarktydzie przez godzinę, tak? I on tam normalnie sobie z tym dał radę. Więc jeżeli on to zrobił, to być może ja jestem w stanie 20 minut wytrzymać w lodzie kiedyś tam. No i oczywiście te inspiracje mogą być kolejne i coraz bardziej ciekawe. Oczywiście. Można też się inspirować obrazem samego siebie w przyszłości, który już jest tą osobą, którą chcesz być, ale to jest trochę wyższa szkoła jazdy i nie zawsze się udaje. Więc bardzo łatwo i prosto inspirować się osobami, które już osiągnęły cel, który ty chcesz osiągnąć. I to by było na tyle w dzisiejszym podcaście codziennym, gdzie wyjaśniłem, czym jest inspirowanie się innymi ludźmi w osiąganiu swoich celów. Bardzo dziękuję za ten mijający rok 2019 i ponad 4800 chyba odsłuchań tego podcastu, plus tam jakiś ekstra na jakichś innych platformach, więc podejrzewam, że może udało nam się osiągnąć 5000, co jak roz na początkujący podcast jednoosobowy chyba jest całkiem dobrym wynikiem. Bardzo dziękuję, że mnie słuchasz, bardzo dziękuję, że jesteś dzisiaj ze mną i życzę Ci realizacji swoich celów. Poradzenia sobie z wyzwaniami, które na pewno spotkają cię w przyszłym roku, i dążenia do wcześniej wyobrażonego obrazu siebie. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia jutro. To był podcast codzienny. Damian Wójcik. Na razie. Cześć.